Idę po pyrkę.
Pierwszy, pierwszy filmik z Mistrzostw Europy dwa tysiące dwanaście.
Trzeba było zacząć nagrywać, jak już byliśmy na dworcu. W ogóle też przywitanie nie nagrane, ale jest zajebiście. Wiksa w chuj, realistycznie na wizji.
Czekaj, muszę to w ogóle jakoś lepiej założyć. Dobra.
Wyjebane jak kurwa.
Y, co ma do powiedzenia nasz... Y, no, wiadomo o co chodzi.
Jedna, dwie kamery, trzy, kurwa.
O.
Czuję się przytłoczony.
Dobry fokus teraz, dobra.
No więc jutro zaczynamy Mistrzostwa Europy, najlepsza wiksa wszechczasów. Ekipa, ja, Zipek, pokaż się. Denis. Plechoss, wyjdź, wyjdź z kibla.
Aaaa!
Pokaż, pokaż mi tak, to jest Plechoss.
Plechoss, weź rękę do tego.
Przyłóż do szyby, będzie wszystko widać.
Podnieś rękę, Plechoss.
Słyszysz?
Tutaj macie palce, macha palce.
Okej.
Przyłóż do szyby.
<laughs> To jest Denis.
Cichy na dole.
Siemanko.
Niestety Denis. Tam na dole gdzieś tam jest ten. Yy, yy, cichy.
Mrówka ci
Cichy, cichy.
Cichy.
Cipy?
And I try.
Cipy.
Zalew, mów coś.
Co?
Mam fajne ujęcie od szyby.
Więc wyglądam w lustrze.
Od szyby.
Ech. Ty powiedz coś.
No, także yy, <laughs> nie, no nagrywałem sobie koszulkę. <laughs>
Ale ty jesteś zajebisty.
Ale jak mamy trzydzieści dwa giga, tak? trzydzieści dwa giga karta, szesnaście wbudowane, to naprawdę będzie sporo.
No, to będzie...
Można nagrywać tak.
Tylko ja muszę to obczaić jeszcze, nie? Bo wiesz, na razie jeszcze tak tylko na ślepo jadę, nie?
No.
Jo.
Ja jestem ciekaw, jak to na komputerze wygląda. Dobra, kończymy pierwszy głupi filmik. Jak pewnie większość będzie tych filmików. Dobra. Kończymy. Już ten. Włączyłeś tam.
Plechoss, podejście pierwsze, żartowałem, to tylko Kzipek.
Co to kurwa za gira, zaraz się rozpierdolę. Dobra, jestem.
Czekaj, bo coś się zjebało.
Spokojnie.
Dobra, a to ja już ten, ja już to tym czerwonym naciskasz.
Czekaj, kurwa. Czekaj, bo się zoom jakiś kurwa włączył.
I to cofnij go.
No już mam, nie płakaj.
Dobra, Kzipek, ułożenie.
Kzipek, podejście pierwsze, pyrka.
Ułożenie, jakie pierwsze?
Kurwa, siódme.
Podejście siódme, sub trzydzieści cel.
Ale zajebiście pomieszano masz, cześć.
Taka miejscowa jest tylko jedna, a to była zajebista miejscowa, nie?
No właśnie ja widzę, że ja nic nie widzę. Dobra.
Kurde.
Bo ci masz zajebiste światło.
Jak będzie w przyszłym
Dobra.
trzy, dwa, jeden, start, ale będzie...
roku będzie zawody, ja od razu tego
Ale poszedł,
O, o,
zaparuję od razu.
poszedł.
poszedł jak z kopyta.
Kurwa, gdzie poszedł?
I tylko z, z oknem, bo na dach.
Jestem, jestem. Jestem, kurwa, jest, jestem, jestem Bogiem.
Nie, dziesiątka.
Je, jesteś?
Cicho, o, dobra. Panie, patrz, zobacz, tu masz taką sytuację. Nie masz takiej sytuacji. Tu też nie masz. No, no i chuj. Halo. Co jest?
Ty.
Nie, nie, nie.
Coś kurwa masz, ja widzę stąd
Nie.
No właśnie, ja...
sto razy.
Tu jest, zobacz, patrz, patrz, chuj z czasem już, <laughs> patrz, panie sędzio, zobacz. Tu masz ten i tu masz kawałek, widzisz?
Nie.
I teraz z lewej, czyli tak, przesuwasz z lewej, czyli w lewo.
Co za lama.
I kurwa coś do góry.
You talking to me?
Chuj, nie do góry. Tu się kamerzysta śmieje.
Typek nie ogarnia, patrz. Alpaka.
<laughs> Jebesz się przy kamerzyście.
Co za alpaka?
Muzyka mi spadła.
Pierdolę, D N F tu.
Podnosi skurwiel.
D N F, jebane światło, kurwa.
Czekaj, czekaj, no weź ten.
Piosenki z playlisty ci się skończyły.
Czekaj.
No nie, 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 zostaw, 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 bo to będzie na auto, będzie lepiej.
Nie, po prostu to był taki...
Tutaj.
Będzie lepiej?
No bo jak na cały czas włączysz, no to ten. Dobra, jeszcze raz, weź tam podejście. osiemset dwadzieścia cztery.
Kzipek podejście przed kamerą drugie.
trzy tysiące dwadzieścia cztery.
Bo zero siedem, nie? Ogółem.
Dobra, zero siedem, spoko. Czekaj, raz, dwa, trzy, dobra.
No obal to zero siedem wreszcie.
Mam, dobra. Trzy, cztery. No i się... <laughs> To było zajebiste.
Rób coś takiego.
Zabij mnie ktoś.
Yy, tym.
Kolor neutral, proszę zobaczyć, jaki on jest dobry.
Jak ja śmigam, to...
Miałeś skipa, ale chuj.
Ta, ta kamera w ogóle to nagrywa, jak ja tak zapieprzam?
E, chyba nie, nie wiem. Ona jest ze słaba chyba.
O, git, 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 jeszcze raz, jak początek szedł?
dwadzieścia sześć pięćdziesiąt cztery.
Next ułożenie.
Cześć, zrób to jeszcze raz, to ten.
Czekaj, nie, nie wyłączaj. Nie wyłączaj.
Tutaj ekipa życia, nie? Tam ten ogółem. Widać twarze.
Może jest jedno.
Ja wiem, ogółem tutaj ja wiem, ja, ja, ja ogarniam tutaj. Ładnie tam Plechoss jakiś jeszcze, nie? Ogółem, dobra, napierdalamy podejście trzecie.
Podejście, podejście trzecie pyrki. Żeby nie było, że oszukuję, że to jakieś nagrane czasy zero.
<laughs> Dobre.
Dobra, ty.
Tak w tym.
Pre-inspection.
Pre-inspection, yeah, you know what I mean, okay. Three, two, one, go. Okay, come on, come on, come on, guys, come on.
Cichy, albo ja dzisiaj nie palę.
Nie, może dzisiaj nie, odpoczniemy, co?
Dzisiaj bez niczego, na czysto. Bo jutro jest rano multi, a na multi to strasznie z tego łeb.
Ty, flip, flip, od lewej. No.
sto dwadzieścia?
O!
trzynaście sześćdziesiąt dwa.
Daj steka.
Zajebisty jest, kurwa, no.
Kurwa, ty. No już zajebał staka.
Zajebał staka i...
No trzynastka, no to wiesz.
Nie aż staka.
Za, ale pozdrawiam mamę, nie? I w ogóle ułożyłem pyrkę trzynaście sześćdziesiąt dwa. Także kwalifikacja jest, nie?
Jakiś, jakiś skip?
Kogo nie ma?
Bez skipa?
Bez full, full step, ty.
Nagramy teraz może...
Ale skip.
Nagra jego, nagra jego twarz, jak ja powiedziałem, bez skipa, ty, bez skipa, nie? Dasz wiarę.
A tego, tego nie ma na YouTubie, szkoda, nie? Dobra, układaj.
Dobra, nagrywam.
Proszę zobaczyć, jaki skiller. Ostro napierdala.
Tam było nagrane te pięć sekund, ty, tam cztery z groszami.
Je, o, się włączyło.
No wstrząsaj, na pewno się włączy. Musisz skierować na coś ciemnego.
Jest jeszcze wersja.
Ja nie wiem, nie znam się. Jeszcze jedno.
O, no.
Ujebana ta mata cała, ja też taką mam.
W tabace.
To jest tabaka?
W tabace, w coli, w jogurtach.
To weź, wciągaj! Kurwo.
No to ja tak samo.
cztery pięćdziesiąt trzy miałem teraz. P B. Jeszcze raz.
<laughs> Spokojnie, rozumiem.
Ale zapominam cały czas tych.
Ja się podnosi, tak w kurwie.
Deni.
Wiesz, jaki był fajny kąt? Dobra,
Najbardziej nie lubię.
Spierdalaj. Ja wszystko widzę.
On gra w C S a, więc wszystko widzi, nie?
No, Denis, musisz się umyć, bo cię wyczuł.
To już nie przeszkadzaj mu.
Nie no, naprawdę spierdalaj.
Ej, mam jeszcze.
Co?
Już mam wolę to krzesło.
Mm, ale to masz tak, że musisz jeść dużo słodyczy, czy to już z własnego upodobania?
Yy, właśnie, właśnie zamówiliśmy po pizzę. Będzie za jakieś czterdzieści minut.
Własnego. Znaczy właśnie wiesz, jak mi spadnie cukier, to muszę coś zjeść w zamian.
Co powiesz ciekawego o zawodach?
No i kamerzysta zjechał ze mnie.
No i jakie masz wymagania co do
Że jem żelki.
To zajebiste.
zawodów?
Ty nie nagrywaj go, szkoda.
Ułożyć kostkę.
Aha, a ty
Szkoda V H S.
Skończyć solve'a.
jak myślisz, jakie będziesz miał medale? Pleski?
Trzy.
Trzy? W czym?
Co?
W czym?
Zobaczysz.
Czyli dwójka, O H i trójka, dobra. A ty w czym będziesz? A, ty jesteś kamerzystą, tylko to dla ciebie.
Ja jestem kamerzystą i będę ja we wszystkim udziałem.
Ja jestem reżyserem kina.
Ja jestem reżyserem kina.
A ja w pyrce.
Weź
Ja jestem pilotem zrobić.
Ty tam ryj i układaj te multi, kurwa.
Taki mały.
Patrz jaki motyw. Nie, to w drugą stronę, dobra. O, no nie, o, widzę siebie, nie?
Ale odkręcił Plechoss.
<laughs> Widzisz siebie?
Amerykę odkryłeś?
Siebie.
A jutro będzie trzeba pobawić tego, na początek takie, wiecie.
W mojej też tak nie miałem.
Nie, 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 on chce bańką.
Gdzie jest ty?
Już się najebał, idiota.
Otwieranie piwa y, po naszemu, <laughs> po speedcube.
Yeah!
No prawie. Żeby to nagrać od nowa.
Dobra, nie.
Nie, nie nagrywaj. Wygląda jak idiota. Dobra, skończę. Nie, nie da.
Jeszcze skamerowy nas e, odwiedził ostatnio.
Jestem.
Rower Błażeja nie sięga na pewno? Dostałeś, dostałeś bana na forum?
Co? To jestem nietykalny.
Nie? No to jednak B M R nie jest słowny, jest słaby. Snogo nas jeszcze odwiedził. Może trochę ciemno tam jest. Siemanko.
Jestem.
Denis tam wali ostro dwójeczkę. Chcesz, to mogę ci pożyczyć ten jutro.
Takiego mu?
Hej, jo.
Ale skoro ma lajka, to
Nic nie śmieszne.
Czekam na pizzę.
Skoro nalegasz, to cię
Nie, no mogę ci pożyczyć, no nie ma problemu, nie?
Czekam na pizzę dalej już.
Uuu, duży zoom, na twoje oko poszło.
Dobra, dobra, gramy. E, układamy. Dobra, nie, dobra, już, ja już zacząłem.
Dawaj, zaszpanuj, zaszpanuj angielskim, przedstaw się.
Hello, my name is Christoph, I'm from Poland.
Dobra, starczy.
O kurwa, te.
Hello, hello. Tutaj, oha, widzimy skiller.
Patrz, u!
U, poszło. Telewizor. Dobra, styknie, piona życia.